Strzałeczka, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w naszym pięknym świecie! Wow, drzewa, jest zima, a wyrosną mi tutaj drzewa palmowe. Wiem, to jest, znaczy to nie jest palma, tylko to jest takie drzewo dżunglowe. Tak, bo u nas są teraz ciepłe kraje, zwróćcie uwagę, proszę, może wyrosnąć drzewko, może. A skąd miałem sadzonkę? Stąd, że znalazłem ją w pewnej skrzyni, pokażę wam później gdzie, ale to nie jest jakoś bardzo istotne, gdzieś tam w podziemiach. Poza tym zobaczcie, mamy hodowlę tych brązowych barwników. Pyk, ja już wam powiem dlaczego. Te dwa kawałki drewna miałem już wcześniej, skądś z jakiejś skrzyni zdobyłem, a te, tą hodowlę zrobiłem po to, żeby móc zrobić sobie brązowy barwnik. A bo to jest po prostu brązowy barwnik, technicznie rzecz biorąc.
Nieważne, już nie, nie, nie krytykuj.
Nasze zwierzęta się rozwijają! Cześć! Jak tam wam idzie życie? cztery, pięć sztuk, elegancko! No Muszlon jest tutaj dalej sam, nie? Wiem, Muszlon, wiem, mi też jest przykro z tego powodu, ale być może w dzisiejszym odcinku zdobędziesz kogoś nowego. Tak, Muszlon, nie? Cieszysz się? No właśnie, wiem. Rodzina Śmierdola również się już rozwija, powoli, powoli, no do przodu tam mały śmierdolek sobie chodzi. No nie ma szału na razie, ale przypuszczam, że z, z czasem będzie ona coraz liczniejsza i będą mnożyć dzieci, będziecie mi stanowiły moje jedzenie, więc nawet się nie myśl, że jesteś kimś istotnym, rozumiesz? Tu rosną również marchewki powoli, ziemniaczki już tam całkiem sporo ich wyrosło. No i tak, co dzisiaj mamy do roboty, ponieważ jak widzicie pewnie mam e, coś takiego, mam tutaj dwa takie słupy, które możemy wstawić w monument. Tutaj jeszcze mi coś wybuchło, a to ten creeper ostatnio i dlatego jest taki Saigon. W ogóle muszę troszeczkę pooświetlać rzeczy, ponieważ wszędzie tu się teraz respią potwory, nieważne, ale tu jest ewidentnie miejsce pod brązowy słup, więc go postawimy. No niestety są tylko krowy. Dobra, mogłem się spodziewać, że z nich, że z tego nic nie wypadnie. E, chciałbym bardzo je wsadzić do tej tutaj, kurczę, zagrody, ale nie wiem, czy one potrafią tutaj wejść. A, potrafią, okej, bo ostatnio mi chciały coś wchodzić, więc spoko, teraz już potrafią, bardzo ładnie. Proszę, rozmnażajcie się, bardzo miło mi było was tutaj zaprowadzić, ale ten brązowy monument za mało, ponieważ mamy też drugi, biały monument, ten, który tak hajtowaliśmy.
Od dłuższego czasu zrób ten monument biały, kurde.
No to ja go nie robiłem, bo go nie mogłem zrobić, ale teraz już mogę go zrobić, w związku z czym ustawiam go, proszę bardzo, raz, dwa i trzy. A z tego, co nam biały wypadnie, to nie wiem, słyszałem chyba kurczaki, <laughs> więc mam nadzieję, że rodzina McChickenów wraca do ła... Eee, okej, no cóż, McChickeny zdecydowały się umrzeć. No, nie wiem, whatever, nie wiem, czy to tak miało być, <laughs> ale umarły mi wszystkie te, te kurczaki, więc trudno, no kurczaków najwyraźniej mieć nie będziemy. <laughs> Nieważne, nie wiem, co się wydarzyło. Z tych rzeczy, które się jeszcze pozmieniały, to przypadkiem zrobiłem tego achievementa, zobaczcie, o tego achievementa, nie tego, tego achievementa z rozmnażaniem krów. Przepraszam, zapomniałem, że mam go zrobić na odcinku. Ale pojawiły nam się również nowe skrzynie i dlaczego ich nie potwierałem? Dlatego, że raz otworzyłem już jedną skrzynię i podczas tego rozwalania, podczas tego otwierania tej jednej skrzyni rozwaliła mi się T N T i wypadło mi mnóstwo jakichś dziwnych rzeczy. I szkoda, że tego nie pokazałem wam na odcinku, bo to co najmniej komiczne. Ale tu gdzieś jest jeszcze jedna skrzynia, tylko nie pamiętam w którym do końca pomieszczeniu, więc się rozejrzymy tutaj. Chyba tutaj, o jest, zobaczcie, tutaj jest skrzynka, proszę bardzo, to jest jedna ze skrzynek i tu jest jakiś właśnie Journal, więc sobie go zaraz przeczytamy, ale mamy jeszcze jedną skrzynkę, która jest na dole, więc pójdziemy sobie na górę. Wiem, że to dziwne, ale mam po prostu tam teleport, więc nie dyskutuj. No i już słyszę, już się porespiły zombiaki. Właśnie dlatego nie możemy ich tutaj zostawiać, kurde, bo mi się tutaj respią. I też creepery mi się tutaj respią, to jest niezręczne, dlatego zaraz to poprawimy. Spadaj, gościu, to jest dzień, nie powinien w ogóle, nie powinieneś mnie w ogóle atakować, koleżko. W ogóle tak, padłem. Pewnie widzicie, że mam dwunasty level, miałem dwudziesty któryś, padłem, przepraszam, wiem, nie poradziłem sobie w życiu jak zwykle. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj postaramy się zrobić achievementy w Netherze, czyli będziemy tam wracali. Ja y, stwierdziłem, że muszę uruchomić w tego z, jakby specjalną broń z tej okazji, ponieważ Blaze'ów tak łatwo nie jest pokonać, a my wiemy, jak je pokonać, bo robiliśmy już tyle ciekawych serii na tym kanale, których pewnie nie widzieliście, bo nie sprawdzacie. Mam całą taką serię jak przejść Minecraft bez, więc musicie koniecznie sprawdzić tą serię, bo dzisiaj, bo przez cały czas tej serii wykorzystujemy mechaniki, których nauczyłem się właśnie tam. Na przykład dzisiaj będziemy próbowali pokonać Blaze'y śnieżkami, bo to jest jedna z opcji, które są bardzo spoko. W ogóle płytę zdobyłem kolejną, żółtą płytę, spoczko, bardzo fajnie. Kolejna skrzynka jest tutaj, przy portalu. Zobaczcie, pójdziemy sobie tutaj w tą stronę i to jest gdzieś tutaj, chyba nawet na tym poziomie, z tego co pamiętam. O, tam jest, zobaczcie, na drugim końcu pokoju, sprawdźmy ją. Pyk, kolejny dziennik oraz liany. Dobra, liany są spoko, zawsze się przydadzą. Czytajmy w takim razie te y, dzienniki, nie wiem tylko, który będzie pierwszy. To jest dzień siedemdziesiąty, a ten to dzień, uwaga, czterdziesty drugi. Zacznijmy od tego. Żadnej utwardzonej gliny dotychczas nie znalazłem. Zimno mnie atakuje. Mam y, koszmary, w którym jestem utknięty w niekończącej się... O, właśnie, rollercoasterze, w niekończącym się rollercoasterze. On leci w kółko na tysiąc bloków. To jest chyba podpowiedź, bo tutaj jest napisane, że jeden z tych achievementów to travel by minecart at least one kilometer from where you started. Czyli musimy, wiecie, zrobić sobie taką kolejkę, która będzie jechała przez tysiąc klocków, ale w związku, w związku z tym, że ja już się ostatnio bałem, bo zrobiłem, wiecie, to strzelanie w szkieleta i to nie zdziałało, to tego nie robiłem, ale tu się okazuje, że to można zrobić. Co więcej, na dole, właśnie tutaj zejdziemy, ja wam pokażę. Na dole są takie miejsca. O, nie, nie chciałem tu spać, dobra, ale to jest y, blisko, bo musimy tylko podskoczyć na górę. Tutaj są takie miejsca, gdzie jest dużo tych takich, y, wiecie, o, takich kopalni, w których możemy sobie zdobyć na przykład te tory, żeby sobie zrobić taką, wiecie, kolejkę. Tu mogliśmy już w sumie zrobić taką kolejkę okrągłą, jakbyśmy wyrzeźbili troszeczkę terenu. Więc to jest rzecz obiecująca. Mamy troszeczkę złota, więc też będziemy w stanie to ogarnąć. No może to przetestujemy już niedługo. Czemu nie? Ale tak, nas interesuje oczywiście dzisiaj Nether, ponieważ chcemy zdobyć Blaze Rody, żeby móc sobie zrobić, wiecie, stół alchemiczny i tak dalej, i tak dalej. I dlatego właśnie zostawiam sobie te wszystkie śmieci, które tutaj mam, na przykład te dzienniki. Zobaczcie, tutaj zrobiłem taką specjalną posegregowaną, proszę bardzo, miejscówkę, elegancko. Wszystkie te rzeczy sobie koniecznie zostawiamy, zbierzemy sobie tylko e, jedzenia w sumie mamy, no to zbierzemy sobie w sumie, a pozostawiam to wszystko, weźmiemy sobie pochodnie, mamy, dobra, gituwa. W ogóle to przerobię jeszcze na te, na sztabki złota, bo to bez sensu to trzymać. jedenaście sztuk złota, no od razu lepiej, od razu lepiej. Jak tak patrzę, pancerz mamy, miecz mamy, więc nie powinno wystarczyć, ale potrzebny nam jest śnieg, ponieważ nasza metoda na zabicie tych wszystkich blazów to jest śnieżna metoda. Dokładnie tak, jak zrobimy sobie zaraz z kobla, tylko sobie weźmiemy jeszcze troszeczkę kobla, jak zrobimy sobie zaraz z kobla łopatę i wykopiemy troszeczkę tego śniegu, który na przykład nam tutaj pozostał, bo to jest zawsze coś, ten śnieg, to mamy dosyć dużo śnieżek. Zobaczcie, mamy już parę staków śnieżek, a śnieżki to jest najlepszy motyw, żeby walczyć właśnie z blazami.
Ustawimy sobie nawet tych bloków, które przerobiłem, dużo więcej, żeby móc wykopać tego jak, jak najwięcej tego śniegu. Potrzebne nam jest naprawdę mnóstwo tego, bo te blazy nie będą się poddawały, coś czuję, i będzie trzeba naprawdę trochę czasu spędzić, żeby je wszystkie wypędzić stamtąd. Ale myślę, że jesteśmy wstępnie gotowi. Lećmy tam w takim razie i lećmy od razu na Netheru, ponieważ wiecie, spotkaliśmy tam śmierdola, nie wiadomo, co tam jeszcze się kryje w tym miejscu, czy coś powinniśmy tutaj schować? Może niekoniecznie. I zobaczcie, od razu jak się teleportujemy i wyjdziemy z tego, to jesteśmy po stronie, w której są blazy. Patrzcie, tam jest mnóstwo tych blazów. Możemy je po prostu tutaj ostrożnie wystrzelać, zobaczcie. Ała, co ty? Okej. Blaze chyba się jakimś cudem tu wleciał. A wy co tu robicie, Blazy? Tam się jeszcze respią, tam są kolejne spawnery, ale jest fatalnie. O mój Boże, zaraz teraz z tym co sobie nie poradzimy, jaki tu będzie miliard. Oh my god, to się mija z celem kompletnie. Nie poradzę sobie z tym totalnie. Musimy za wszelką cenę zniszczyć spawner. Za wszelką cenę zniszczyć spawner, ich tu jest za dużo. My spłoniemy co prawda, ale spłyniemy przy portalu, a nie, nie spłoniemy nawet. Jeden Blaze nam się w ogóle tepnął tutaj, więc tutaj będziemy w stanie go w łatwy sposób, mam nadzieję, zabić. Patrzcie, jest tutaj ten głupek gdzieś. Chyba że się już z powrotem tepnął, chyba się już z powrotem tepnął, więc nieważne. My sobie podjemy, nawet niezła e, pierwsza, pierwszy kontakt nawet niezły. Nie zabili nas, zniszczyliśmy spawner, teraz musimy ich tylko po prostu wszystkich wybić i będziemy mieli to z głowy. Tylko sobie ustawimy te e, wszystkie staczki i będzie za chwilkę, przypuszczam, że elegancko. Bezpiecznie jest chyba już bez kitu w tą stronę robić to. Dobra, jeden wykoszony. O, najgorzej, że ci mnie nie lubią teraz. O mój Boże, sorki, przepraszam, nie chciałem was bić. O, jeden na kurczaku przyleciał, cześć. Fatalna sprawa, bo teraz straciliśmy rzeczy, a oni tam prawdopodobnie na dole siedzą. Czy mam rację? Zaraz zobaczymy. Czy jesteście tutaj pigmeni? Nie, wypadły te wszystkie moje itemy, nice, przeleciały. Dobra, to przeżyjemy w takim razie, super. Dobra, no może nie wszystkie itemy, ale część z nich przynajmniej wyleciała, więc będziemy w stanie zaraz się zrehabilitować. Ty mały gnojku, dobra, tepnął się, tepnął się, tepnął się. Tutaj mamy blazy, dobra, one się tam dalej respią jakimś cudem? Nie, tu jest po prostu blaze, dobra, tego spróbujemy zaciukać. Wyleciał, Blaze Rod jest, czy nie ma? Ała, coś mnie podpaliło, bardzo źle. Zwiewamy, przepraszam, nie chciałem tu być, żegnam, wychodzę stąd. Mam nadzieję, że tam nie będzie tego małego skurczybyka, który po prostu mnie ściuła. Nie, nie ma go, oni coś nie potrafią się tutaj teleportować, gdzieś znikają. Mamy jednego Blaze Roda, więc zawsze jest jakiś łup, kurczę. Możemy sobie zrobić alchemik, ale możemy sobie zrobić tego alchemicznego standa, ale kurczę, nie mamy dalej brodawek, więc wa warto było, że jednak je zdobyć, a nie robić mikstury z jakichś tam, wiecie, słabych materiałów. Zostawcie mnie, ja tu nic wam nie robię. Dobra, idziemy tędy, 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 szybko. Na szybciora, bo tutaj widziałem nową skrzynkę, o, w której są emeraldy i śnieżki, szybko! Nie strzelajcie we mnie, proszę. O mój Boże, i tak mnie oczywiście musiał trafić. Okej, zostawiamy koleżkę, my uciekamy stąd. Boże, robimy jakiś duck and cover, po prostu przez cały czas wracamy na to miejsce. Nie chcę się teleportować. Połowa moich itemów w ogóle nie żyje, ale mamy jeszcze trochę śnieżek, spróbujmy ich wykurzyć stamtąd, kurde. Jakby się udało ich wykurzyć. O mój Boże, skąd ja nawet nie wiem, skąd oni strzelają, stamtąd. O, dobra, wracamy do klasyki tej serii, czyli będziemy po prostu ginąć teraz pierdyliard razy, zanim zdążymy cokolwiek osiągnąć. Matko jedna, przynajmniej część moich itemów tutaj wypada. Spodnie, no chyba nawet prawie wszystkie itemy wyleciały, brakuje mi tylko tarczy. Kurde, jest naprawdę ciężko, nie spodziewałem się, że może być aż tak ciężko, żeby wybić te blazy. W sensie spodziewałem się, ale kurde, nie wiem, myślałem, że je zabiję tymi ścieżkami, a one wszystkie poleciały sobie stąd. O dobra, tego mamy, tego mamy, tego mamy. Teraz jeszcze tamten jakby spadł, to byłoby super. Daj mi spokój!
Tego mam, dobra, mam jednego, mam jednego, mam jednego, załatwiliśmy go, okej, elegancko. Tutaj jest, jeszcze jest kolejny Blaze Rod leżący, więc fajnie. Tu jeszcze są, świetnie, kolego. A ten tu co robi? Spadaj! Dobra, spadł, Blaze Rod kolejny, dobra, mamy już mnóstwo Blaze Rodów, nie powinno nam już wiele ich być więcej potrzebnych, więc w sumie można uznać, że to mamy. Musimy tylko się dostać tam na dół, bo przypominam, że tam na dole, o mój Boże, tam na dole jeszcze zostało mnóstwo naszych rzeczy. Jak wyś to w ogóle możecie respić, koledzy? Tędy idziemy, tymi schodkami. Musimy znaleźć pieska, bo to jest druga rzecz bardzo ważna w tej serii. Mi się wydaje, że tu gdzieś jest ukryty piesek. O, skrzynka jest ukryta, dobra, zawsze coś. I name tagi, i dynia, o mój Boże. Nie zauważyłem tego wcześniej, ale tak coś czułem, że tu może być coś. Ale nas interesuje jeszcze to, żeby sprawdzić, czy tam na dole przypadkiem nie ma pieska, bo ja autentycznie słyszałem tej pieska i ja, mi się wydaje, że on tu może być. Więc ja się po prostu kopię, tak wiecie, na razie w dół, oni tam sobie niech strzelają, mnie to nie obchodzi. Ja sobie kopię po prostu zwyczajny tunel, uczciwy tunel, więc proszę mnie nie atakować. O, tutaj jest ten, jest coś chyba, coś tutaj chyba jest, coś chyba jest. Nie, to jest po prostu przejście między wieżami, więc muszę kopać trochę w głąb, okej. Słyszę pieska, znowu go słyszałem, jak jeżeli udałoby mi się tutaj znaleźć pieska i go oswoić, byłoby super. Nigdy nie miałem pieska w tej serii. Świnie słyszę jeszcze! Co tu się dzieje? Może to w tej wieży tu coś jest? Halo, czy tu coś jest? O, jest, gdzieś padłem. Cześć! O mój Boże, to jest druga krowa. O nie, tu są te blazy, bardzo źle. Cześć! E, musicie już sobie odejść, przepraszam was, ale musicie już zginąć. Zgiń proszę, dziękuję. Nie, nie ty! O, fantastycznie. Właśnie wkurzyłem na siebie absolutnie wszystkie pigmeny, które tutaj są na tym serwerze. Super, fantastycznie, właśnie tego nie było trzeba. Co gorsza, jeszcze wszystkie moje itemy leżą na dole, tam gdzie są te pigmeny, fatalnie. Mam nadzieję, że się już odobrażą na mnie, jak będę tak daleko, bo będę daleko teraz od nich. Czy już wybaczyliście mi to, co zrobiłem? O nie, w ogóle mi nie wybaczyliście, fantastycznie. No to tego mi brakowało właśnie. Ała, cześć, ała, co? Jeszcze ci we mnie strzelają. Dobra, to jest nie do odzyskania, ale kurde, mieliśmy tam mnóstwo blaze rodów, głupio było je bardzo stracić. Oh my god, tragedia. Jeszcze jeden ma dynię, to jest zmartwychwstały Borys. Spadaj, ty! Dobra, wezmę trochę kobla, żeby wiecie, móc to zebrać i przy okazji od razu spróbować się wywindować. To raczej się nie uda, ale warto spróbować, wiecie, kurczę, żeby chociaż spróbować to odzyskać. Jakbyśmy mieli te Blaze Rody, to spokojnie będziemy mieli już kolejnego achievementa. Będziemy mogli się sobie zrobić alchemiczny stół i mieć z głowy już połowę roboty. Cześć, jak tam? Dalej mnie nie lubicie? Ej, nie, już chyba mnie lubią, już chyba mnie lubią. Kurde, dalej mnie nie lubią, beznadziejnie. Już myślałem, że mi dali spokój. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie! Okej, udało nam się! Tylko teraz, żeby mnie ten Blaze nie strącił. Zostaw mnie, Blaze, proszę. Okej, gdzieś się winduje, gdzieś się winduje. Nie wiem do końca gdzie nawet. Damy radę, damy radę, guys! Co prawda nie odzyskaliśmy wszystkich itemów, które mieliśmy, ale zawsze coś. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. O, jestem tutaj, dobrze! Udało się, uda się, uda się, uda się. Wyjdź tylko stąd, nie daj się zabić, nie daj się zabić, nie daj się zabić, nie daj się zabić. Okej. Sukces! Dwa Blaze Rody, proszę was bardzo, y, załatwione. Co prawda straciliśmy cały ekwipunek, ale no cóż, trzeba się poświęcać czasem. To jakieś piórka jeszcze leżą, elegancko. Tylko teraz, żebym ja pamiętał, jak się robi te Ten kurczę alchemiczny stół? Chyba tak, że się kładzie to i to robi. Dobra, mamy alchemiczny stół. Teraz musimy zrobić tak, ze szkła musimy butelkami, nie mamy chyba piasku. Kurde, nie mamy piasku jeszcze, jak mam zrobić miksturę, jak nie mamy piasku? Za to możemy sobie przerobić resztę tych Blaze Rodów, bo już raczej mi nie będą one potrzebne, na oczywiście ten Blaze Powder, żeby sobie zrobić oka. I te oka, o, mamy tutaj dwa te, dwa Eye of Ender, czy dwa Eye of Ender sobie będziemy mogli zrobić. Zobaczcie, raz, dwa. I sobie je zaraz wpakować w naszą twierdzę. Kurczę, całkiem sporo nam się udało osiągnąć w tym odcinku jednak, mimo wszystko. Dalej nam co prawda brakuje barwnika i to jest najgorsza rzecz z tego wszystkiego, że nam brakuje tego nieszczęsnego barwnika, ale zobaczcie, oczka sobie już musimy, możemy wsadzić, proszę, proszę. Dwa oczka gotowe, jeszcze zostały nam trzy oczka i będziemy się, będziemy w stanie się dostać do endu.
Kurde, żyć nie umierać, ziomeczki.
No nic, moim kolejnym... Aha, tu jeszcze mamy taką skrzynkę, którą możemy otworzyć. To jest warta rzecz, która do sprawdzenia jeszcze przed końcem odcinka, bo zbliżamy się już powoli do jego końca. Mamy tu jakąś skrzynkę? Mamy, elegancko, kurczę, cheatowanko zasięg skuteczne i uwaga, czy coś tu ciekawego będzie? O, kolejny ten, dziennik. I jajka! O, możliwe, że te jajka nam się przydadzą. Kurczę, nie wolałbym ich wystrzelać, bo się może okazać, że już więcej ich nie zdobędziemy, przez to, że nie mamy kurczaków. Co tu jest napisane? W niektóre wieczory e, widzę jakąś figurę na e, najwyższym stopniu jakiejś takiej, jakiegoś szpikulca. O tego, tak? Gość tam coś widzi. I co tu jest napisane? Jednego dnia wystrzeliło to strzałę w moją stronę, a potem zniknęło w ciemności. Wydaje mi się, że nie byłbym w stanie strzelić tak daleko. Okej, czyli wychodzi na to, że jeżeli byśmy się ustawili jakoś tu i kurczę pominęli to drzewo i tam trafili strzałą, to mogłoby to coś zrobić. Możemy podjąć taką próbę, kurczę, czemu nie? Mamy jakiś łuk? Na pewno mamy strzały. Łuk też gdzieś powinniśmy mieć, kurczę, w tych. O, może tu. Okej, mam łuk, dobra. I teraz mam osiem prób, co prawda, więc nie za wiele, ale powinniśmy to wyczuć za chwilę, zobaczcie. Tylko muszę się udać na jakieś wzniesienie, żebyśmy mogli przestrzelić tą, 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 to drzewko tutaj. Tak będzie chyba łatwiej, kurczę. I musimy trafić gdzie? Dokładnie tam. Okej, spróbujmy. Tak może? No nie wiem, czy trafiłem. Spróbujemy jeszcze wyżej. Tak? Kurczę, teraz już ewidentnie nie trafiłem, więc wyżej. W ten sposób może. Nie w tą stronę, dobra, kończą nam się strzały, więc niedobrze. O, teraz do, do, dostrzeliłem, dostrzeliłem teraz. Kurczę, no ewidentnie trafiam, tylko ostatnia strzała, tylko kurde nic tam się nie dzieje, zobaczcie, no trafiłem czymś tam. Nie wiem, jak to musiałbym to trafić, no spróbujmy może jeszcze raz, kurde. Dobra, to powinno wystarczyć. Myk! Proszę traf! O mój Boże, za wysoko i skończyły mi się strzały. Dobra, no to może na razie tego nie zrobię, ale kurde, dobrze było tam trafić, tam faktycznie coś jest, coś tam jest jakaś dziurka. Warto było to odkryć. Jeszcze ledwo przeżyję te skoki na pół serduszka, ale dobra, myślę, że nasza przygoda się tutaj jak najbardziej rozwija. Zdobyliśmy całkiem sporo rzeczy. Udało nam się zrobić alchemi- alchemiczny stół, tylko kurczę, nie mamy szkła, więc to jest problem, chyba że mamy. Nie, no nie mamy ewidentnie żadnego piasku, więc trzeba będzie jeszcze poszukać piasku, ale kiedy nam się to uda zrobić, na pewno będziemy już bardzo do przodu. Ja tymczasem wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie, to oczywiście zostawcie lajka, bo warto, oraz obserwujcie ten kanał, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo warto. A tymczasem was żegnam, trzymajcie się i na razie.